Cześć i witam w moim kolejnym odcinku na kanale Karmelowe MSP. I dzisiaj sobie pogadamy o 2020 roku. Więc jak już wszystko chodzi po Movie Star Planet, Movie Star Planet zostanie usunięte w 2020 roku. Dlatego, że jest jakiś tam program, który Movie Star Planet musi mieć go, żeby dalej funkcjonować. A moderatorzy tamtego czegoś, takiego programu, oni go będą kasować. Dlatego Movie Star Planet zostanie usunięta. Choć nie jestem pewna, czy oni usuną to w 2020 roku. Choć jedna dziewczyna, której zaraz się zaloguję i wam pokażę, <clears throat> napisała coś na swoim statusie, że jej się zaczyna psuć MSP. Ja dzisiaj, jak próbowałam zrobić looka takiej dziewczynie, bo ja jej miałam dać fincha, a ona mi jakiś taki bardzo cenny unikat miała dać za ten fincha. Nie mogłam jej w ogóle zrobić looka. Jak wcisnęłam na stwórz nowy look, zrobił się czarny ekran, otworzyłam stronę, zrobiłam to samo i dalej był czarny ekran, jak spróbowałam zrobić looka. Więc nie wiem, co się stało. Bardzo mi się Movie Star Planet zacina. Dzisiaj na moim iPadzie próbowałam zmienić ubrania na moim koncie Unikatowa i Uni i Unikatowa i Unika Uni. Próbowałam dzisiaj tam zmienić ciuchy i jak wciskam na Movie Star, w ogóle profil się nie chciał otworzyć. Więc nie wiem, co się stało, więc ja się zaloguję na moje konto i spróbujemy zrobić to wszystko. A więc już jestem zalogowana. Gotowi na noc potwora już wkrótce. I właśnie to. Postacie są białe. I ja miałam je białe. Próbowałam coś z nimi zrobić i były ciągle białe. Więc nie wiem, co się z nimi stało. Teraz wam pokażę tą dziewczynę. Może sobie wyłączę czas. Napiszmy czas off. Widzicie, że się długo strasznie ładuje. Przepraszam, moja siostra wyłączyła piosenkę. O. Więc ta dziewczyna... O, ja jej tutaj nie mam. Nie wiem. To spróbujemy zrobić komuś looka.
Napiszmy, że jeszcze, że nagrywam. Nie, nie.
Zostało wykryte zagrożenie.
Przepraszam za to. N, A, G, R, E, S. Więc już to jest Ariana Grande. To ona, zobaczcie, ma smutną twarz. Ona też nagrywa na YouTubie Xolcie MSP, pozdrawiam. I zobaczcie, to MSP zaczyna mi się psuć. Co się z nim dzieje? To się z nim dzieje, że już dochodzimy do tego roku, w którym Movie Star Planet zostanie usunięte. Więc od razu jej zróbmy looka. Mam nadzieję, że mi się podoba moja Movie Star. I teraz próbujemy zrobić tego looka. I teraz patrzcie. Ekran nie był cały czarny, tylko tutaj było takie jakby szare się zrobiło. Widzicie? To się zrobiło. I potem na tym próbowałam naciskać na swój Movie Star. Zobaczcie, mój profil się nie pokazuje. I teraz jak się przebrać? Ja nie mam po prostu pojęcia. Więc mi jest bardzo przykro, że się tak stało z Movie Star Planet. I ja nie chcę, żeby moderatorzy go usunęli. Więc ja spróbuję napisać do moderatorów w tej sprawie. Jak mi rodzice pozwolą kontakt z nimi zebrać, zabrać czy coś takiego. No i widzicie, mi się nie przyciska nic. Zacina się. Więc teraz się wylogujmy na moje konto Uni i Unikatowe. No i teraz nacisnę U i nie jestem pewna.
O, czyli tego Adobe Flash Player, on zostanie usunięty. Jak oglądaliście już filmik MVP, to na pewno już o tym wiecie. <laughs> Okay. Więc loguję się na moje konto. I wpiszę hasło zaraz. Na moje konto już się wlogowałam. Teraz spróbuję przebrać moją Movie Star, jak jeszcze czatu nie wyłączyłam. <sighs> Proszę, żeby to zadziałało. Spróbuję inną stroną. Jej! Jezu, zadziałało! Jeju, ale jestem szczęśliwa. Myślałam, że już to już nie będzie działać, jeju. Okej. Jak ja to zrobię, to zaraz do was wrócę. Od razu chciałam wyjaśnić sprawę mojego artbooka, że dużo ludzi mi pisało komentarze, że ja kupiłam to u niej, był tydzień unikatów. A czy to było na tym tygodniu unikatów? Albo może czy to było na tym tygodniu unikatów? Lub to nie jest unikatem. Więc nie wydaje mi się. Nawet te buty nie były na tym tygodniu unikatów. Te włosy też nie. Więc dziękuję za te 13 lat, jesteście kochani. Wybaczcie. Nie, bo nie ma, bo kupiłaś jak były Unii. Czytaj resztę. Tam literkę zjadłam. Głodna jestem. Więc słuchaj, jak kupić unikaty w sklepie MSP? Jak oglądacie mój filmik, na pewno wiecie, ale ja tutaj jeszcze was tutaj. Dowiecie się tego na moim kanale Karmelowe MSP. Dasz suba? Więc jeszcze zaraz wrócę, napiszę status. Sobie napiszę status. Nagrywka. Ojej, ale zadam literę K, R, M, L, O, K, R, M, E. Nowe MSP.
To jest ta dziewczyna. Aloha Halia. Zrobimy teraz szybko. Zrobimy teraz. Już jestem. Musiałam pójść do kościoła. O, hej, znowu jestem. Więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Zapraszam na moje konto Uni i Unikatowa. I w kolejnym odcinku Wam pokażę, jak przesłać rzeczy Diamond, bo ja mam dużo rzeczy Diamond tutaj. Teraz Wam pokażę. Widzicie? Włoski Diamond. Pa, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał.